Jerzy Owsiak, przyczyna tego moralnego zamieszania. Co sądzisz o Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy, o organizacji tego przedsięwzięcia?
Ja uważam, że to jest bardzo dobre przedsięwzięcie, gdyż pomagamy chorym dzieciom. No my właśnie przyszliśmy wspierać jako drużyna hokejowa. Będzie licytowany kij i będziemy pomagać. Osobiście to wspomagam tak jak każdy, wrzucając te pieniądze do puszki.
Myślę, że inicjatywa Jerzego Owsiaka jest genialna, bo pomaga polskiej gospodarce to też i pomaga przede wszystkim chorym dzieciom.
Myślę, że to jest bardzo dobry pomysł. Dzięki niemu zostało uratowane dużo dziecięcych żyć, zdrowie też odzyskali, więc myślę, że to jest bardzo wspaniały pomysł i nie rozumiem ludzi, którzy najeżdżają na Jurka, twierdząc, że on to robi tylko i wyłącznie dla siebie.
W ubiegłym roku brałem udział, bo byłem jak sam raz w Ciechocinku. Było pięknie zorganizowane i tak dzisiaj wyszłem po roku czasu patrzeć, co u nas tu w Siedlcach jest na tego, no to brakuje nam. Brakuje nam to organizacyjnie w Siedlcach. To powinno grać, widać to. Nie ma jakiegoś zmysłu organizacyjnego tych ludzi, którzy tu w Siedlcach to organizują. Tak ja widzę na tego. Może to się rozrusza później, ale na ten czas, co jest do godziny 18, to jest trochę poniżej pasa.
Co roku jest konkretny cel. I nie wiem, w każdym szpitalu w Polsce jest jednak to serduszko na jakimś tam sprzęcie. Trudno znaleźć, nie wiem, jakąś w tej chwili taki szpital. A w sumie z tego co wiem, to zaczął od, nie wiem, głupich miśków dla małych dzieciaczków, więc przez 18 lat dużo zrobił.
W polskim szpitalnictwie, czy jak to nazwać, jest do dupy.
Nie daje tylu pieniędzy, ile potrzeba na te cele, a Jurek Owsiak, że jak powiem, łata tą dziurę.
Wiadomo, jeżeli organizuje się taką akcję, dla siebie też można coś wziąć, prawda?
Super sprawa. Uczestniczyłem też dwa razy, zbierałem pieniądze kilka lat temu. Także polecam. Fantastyczna, można powiedzieć, przyjemne z pożytecznym.
Niektórzy może myślą, że on kradnie. Tak w cudzysłowiu. Ale mamy coś z tego, bo mamy w tych szpitalach. Mamy dużo.
Przyznać, że jakiś sprzęt do dzieciaków jest.
Pomogło. Czyż nie?
Bardzo mi się to podoba. Na to, że dla dzieci Zbiera pieniążki na sprzęt dla szpitali. Żeby tak dalej było.
Jesteśmy wolontariuszkami, my pomagamy z czystego serca.
Znaczy to już tradycja od dawna, dawien dawna, szczytna. No, trzeba wspomagać.
Przystanek Woodstock. No, dużo ludzi też myśli, że to jest w ogóle impreza, gdzie się ćpa i pije nic więcej, prawda? Takich imprez w Europie czy w Polsce mamy też bardzo dużo i wiadomo, że zawsze znajdzie się ktoś, kto będzie używał narkotyków, będzie nimi handlował. Bardzo dobra inicjatywa, żeby zebrać młodzież, żeby namawiać ich do pokoju, do przyjaźni. Bardzo dobry pomysł również, pochwalam.
Ja bardzo pozytywnie. Podoba mi się ta inicjatywa, no tylko w tym roku to atmosfera taka, no pogoda znaczy spłatała figle i no nie wypaliła w tym roku raczej mało osób. Ale sama inicjatywa pana Owsiaka to jest, zasługuje jak najbardziej na popularyzację.
Nie umiem dokładnie zająć stanowiska pod ten Woodstock, ponieważ jest i dobra strona i zła. Jak to rozstrzygnąć, no to każdy musi patrzeć według siebie.
Byliście kiedyś wolontariuszami?
Nie, jeszcze nie byliśmy z powodu czasu i zawsze zapominasz się później zapisać.
Nie, ja też nie byłem, ale staram się nadrabiać wrzucaniem jakichś drobnych do puszek.
Dzięki.
Ja regularnie wpłacam pieniądze na Caritas, także nie popieram żadnego Owsiaka i jego inicjatywy.
Ja bym powiedział, że odwrotnie, że jakoś tam nawet ci, co mają coś tam na sumieniu z prawem, to w tym dniu się wyciszają, że odnotowujemy mniej tych zdarzeń, aniżeli w inne dni, a szczególnie w inne dni weekendowe, świąteczne.
Gwoli ścisłości, pani czy pan?
Pani.
<laughs> Ciężko, ciężko rozpoznać.
Pracy w sztabie jest dużo więcej niż pracy wolontariusza, ponieważ wolontariusz chodzi po ulicy, zbiera pieniądze od ludzi. Praca w sztabie polega na ciągłym bieganiu, organizowaniu koncertu, dbaniu o zapomniane szczegóły, o to, żeby czegoś nie zapomnieć, żeby czegoś nie przeoczyć, żeby zebrać jak najwięcej pieniędzy dla dzieci, żeby niczego nie zgubić i nie pominąć.
To co roku tyle zbieramy pieniążków. Myślę, że powinna być zawsze taka akcja. Co roku nie powinno na pewno jej, nie powinna przestać działać. No, dzięki tej akcji przecież tyle dzieci przeżyło. Myślę, że jak najbardziej, że to jest dobry taki sposób na pomoc innym.
Co roku uczestniczę, co roku mamy koszulki, co roku mam zamówienie i co roku mamusia realizuje <laughs> zamówienie i już jest kilka takich koszulek w szafie chłopcy mają. Jeżeli ludzie młodzi się na Woodstocku dobrze bawią, jeżeli to nie przeszkadza tej głównej idei Orkiestry Świątecznej Pomocy, gdzie pomaga się chorym dzieciom, Boże kochany, najważniejsze, aby się ludzie dobrze bawili.
No i że stworzył tą fundację, to świadczy o nim, że No,
Że jest bardzo dobrym człowiekiem, tak? To jest twój pierwszy raz w orkiestrze?
Drugi.
To pokazuje, w jaki sposób organizacja Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy traktuje niezależne media. Jesteśmy oburzeni postawą.
Powiedziałeś, że potrafimy kamerować, tak?
No przestań. Dobra.